Siemanko, widzę, witajcie. Dzisiaj bitwa na żywo M czterdzieści osiem Pattonem. Jest to jeden z trzech głównych bohaterów przepustki bitewnej. Jest Can Opener, Patton oraz W Z A pięć A. Dzisiaj o Pattonie. Kilka miesięcy temu była pozytywna informacja dla posiadaczy Pattona, ponieważ został on zbuffowany, między innymi szybciej jeździ, a to była e, jego główna wada, bo jest bardzo mułowaty. Poza tym ja mam pewien problem z Pattonem, bo wiecie, niby amerykański czołg, amerykańskie czołgi zazwyczaj mają dobry pancerz na wieży, piękną tutaj depresję działa. Tak tutaj niestety ten pancerz no nie domaga na dziesiątych tierach, bo jak ktoś ma po trzysta penetracji, to większość czołgu, większość wieży, przepraszam, e, staje się po prostu zielone. Bardzo łatwo do przebicia, w szczególności mówimy tutaj o dolnych częściach wieży, ale też jest bardzo dużo słabych punktów na tej wieży Pattona, a na trzysta penetracji to posiadają nawet dziewiąte tiery, no i to jest <laughs> największy mankament, że musimy grać tym czołgiem po prostu bardzo ostrożnie. Ale działo dosyć rekompensuje to wszystko, bo jak widzicie, gram bez stabilizatora i powinno to naprawdę ładnie i dobrze funkcjonować. Zobaczcie też, że wchodząc do bitwy, po prostu na czysto prawie sześć punktów procentowych do biegłości i z dziewięćdziesięciu trzech mam dziewięćdziesiąt osiem procent, co oznacza jedno, będziemy tutaj walczyć o sto procent biegłości na odcinku na Pattonie. Dlaczego taka zmiana? Bardzo dawno nie grałem Pattonem e, i okazało się, że pewnie większość graczy na przykład odkurzyła Pattona ze swojego garażu, przez co tam były gorsze wyniki na Pattonie i są gorsze oczekiwania wartości na tą trzecią odznakę, a z racji tego, że ja grałem wcześniej bitwy, gdzie te wartości oczekiwane były większe, to automatycznie tutaj mi się to wyrównuje w bardzo korzystny sposób dla mnie. I w drugą stronę, jeżeli przykładowo gracze by grali Pattonem i robili lepsze rezultaty niż wcześniej, to wtedy ja na start miałbym na minusie tą biegłość. To tak w dużym skrócie. Zastanawiam się, co by tu zrobić. Podjeżdżamy prawą. Ja straciłem trochę za dużo punktów wytrzymałości na tym wszystkim i jeszcze nie przebiłem tego. Szkoda T pięćdziesiąt na celowniku. Czy uda się? Zdążę, bo ona się będzie cofać na pewno. Okej, udało się. M sto trójka się nie patrzy, ale teraz się mi schowała. Emil prawdopodobnie ładuje. M sto trójka na jeden strzał. Jest to T siedemdziesiąt siedem, które przeładowało, więc ta wymiana też nie jest wspaniała. No najlepiej byłoby być w takiej sytuacji, żeby nic nie zbierać. Dobra, spróbuję się skontować na to T siedemdziesiąt siedem. Tak to zrobiłem wcześniej. Oj, tutaj był przed... Ja nie wiem, czy on nie ładuje, bo teraz tak się zaczyna odwracać i bujać. Okej. A pekowo jest nadal tutaj ledwo na plusie. Okej, okay, już dwa tysiące, dużo więcej czołgów. G-Sturn i Indian bez spota, Grille na spocie. Batchat gdzieś może być na wprost, ale no jedziemy. Jestem teoretycznie dwa trzy strzały. O, zaświeciłem artylerię. Bardzo fajny znak. I jedziemy dalej. Nie mam spota. Patton też nie ma jakiegoś genialnego kamuflażu niestety, ale nie będziemy przejmować bazy, więc jak najszybciej stąd się ewakuuję, żeby ta bitwa była dłuższa. Jest M B T B, na którego się wychylę. T trzy cztery nie trafiło. M B T B to bardzo groźny czołg. E, mógłbym dobić T trzy cztery.
Tak jest, dobijam. G S Tur tu mnie strzelił za zero, więc szczęście w tym wszystkim było. Jest Grille. Czy Grille się na mnie wychyli? To jest dobre pytanie, bo jeżeli się wychyli, no to może mnie rozwalić. Taka kombinacja, że od tego i, yy, i od Grilla. cztery tysiące przewagi, nie kapujemy, więc nie spieszy mi się jakoś bardzo. Teraz Grill może zostać wykryty, jest grill wykryty. Strzelił, dobra, skupienie. Aj, za zero, niedobrze. Jest ten G S T Turm. Dobra, on się schował. No to ja przejadę głębiej po prostu. Mam nadzieję, że grill też nie skupi się na mnie i mnie nie zaświeci. No ja chyba będę musiał się zająć grillem. Chociaż mógłbym załadować H E K. No taki H E K jakby siadł, to też byłoby fajnie. Jest grille. Czy grille będzie się cofać? Cofa się. Dostał za czterysta trzydzieści, więc to nie był żaden spektakularny strzał. Nie ma sensu teraz mieć tego H E K, więc wracam do pocisków przeciwpancernych jeszcze w obiekta. Może uda mi się strzelić. Uwaga, uwaga. Obiekt jest uciekający, ale schowany za budynek. Czy pocisk przeleci przez ten budynek? No nie przeleci. No i tak się złożyło, że obiekt jest prawie schowany. No nie, za zero w obiekta. Coś mam pecha do strzelania do obiektów na tym odcinku. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze by się chciało wycisnąć ten strzał więcej. O, mam to. Jeszcze podpała, więc cofam moje słowa. O, uda się dobić? Tak jest, udało się dobić. Mamy dziewięćdziesiąt dziewięć i pół plus Batchat przy życiu. Batchat, który pewnie gdzieś uciekł. Spróbujemy go dogonić. Od Batchata to jestem na trzy strzały. Moja taka krótka dygresja na temat tego pojazdu w przepustce bitewnej. Patton na pewno był w wierzchołku drzewka, Patton na pewno już był w przepustce bitewnej, Patton ma dużo kamuflaży, widać, że Wargaming sporo promuje ten pojazd, a na przykład ja jestem w stanie, że brakuje w takiej przepustce załóżmy A M X trzydzieści B. No nie jest też rewelacyjny, ale czołg, który mógłby być bardziej podpromowany i dla posiadaczy to tego pojazdu to mógł być miły ukłon, a po co kolejny raz odgrzewać kotleta w postaci tego Pattona? Nie jestem fanem tego zagrania, ale oczywiście też mogło być gorzej, to znaczy dostalibyśmy trzy O P czołgi, nie wiem, załóżmy can opener, lodówka i nawet jakaś artyleria czy coś w tym stylu, no to oczywiście, że byłoby gorzej. Patton niszczący randomy nie jest, albo jakieś trzy magazynki załóżmy, ale myślę, że można by byłoby docenić na przykład takiego A M X trzydzieści B. Dajcie znać, co wy sądzicie w komentarzu na temat tej decyzji. Oczekiwana wartość na sto procent biegłości to cztery tysiące siedemset trzydzieści pięć uszkodzeń, więc skupienie i teraz już tego bonusu na start nie mam. Ta bitwa została rozegrana i będziemy musieli zrobić tak powyżej pięciu tysięcy uszkodzeń, żeby, e, coś nam tu sensownego wzrosło. Uuu, obiekt sto czterdzieści do mnie strzelił bez spota, co ciekawe. Dobra, od razu oddałem, niestety bez przebicia. Podjechałem na górkę, bo tak liczyłem, że może dzięki trochę lepszej mobilności niż czołgi ciężkie uda mi się zadać jakieś darmowe uszkodzenia, ale tu już jest obiekt dwa sześć zero i to nie będzie łatwy czołg do pokonania. Chociaż z drugiej strony mamy tu E pięć dwa sześć osiem od dołu, w sensie dużo pojazdów. A i tak się zastanawiam ciągle, czy grać górkę, czy może się wycofać. Jest E cztery.
O, czwórka strzeliła. To może od prawej strony. Nie, od prawej nie mogę. Pytanie, co z E B R-em? Może E B R wjechał w pasywny krzak? Okej, może nie. Chyba nasz E B R by to zaświecił. A, spróbuję oddać kilka strzałów na ślepo. Polecam sprawdzić potem statystyki na koniec bitwy, wyniki. Myślę, że coś z tego wejdzie. Jestem wręcz przekonany, że tu stoi Grill S T R V. I tak nic sensownego nie mam do roboty. Dlaczego? Dlatego, że jak ja się tam wychylę, to po pierwsze narażam się bardzo, że ktoś mnie przebije, ze względu na to, że to są mocne czołgi z dobrą penetracją, wystarczy, że załadują złoto. Po drugie, artyleria będzie do mnie tłuc. No i jeszcze minus jest taki, że z tyłu mogą być jakieś niszczyciele. Ewentualnie co mógłbym zrobić, to właśnie od tej prawej strony podjechać, tylko wyłącznie dlatego, że nasi wygrali wokół prawej strony, ale też szybka analiza, cztery na cztery się tu zrobiło. Hmm, no wychylając się od prawej też się narażam, że zbiorę. To jest o wiele trudniej z tej strony się wychylić na nich, niż jakbyśmy się stąd wychylali na czołgi, które są w tym dole. Zobaczcie, co robi E B R. On już wjeżdża w te krzaki i nikogo tam nie widzi. Coraz bardziej nasze czołgi obrywają na górce i to nie są dobre wymiany. Przypatrzcie się, że też po drugiej stronie mamy dwa czołgi totalnie poza bitwą, one nic nie robią, a ja bardziej chciałbym skorzystać z tego, co E B R może zaraz wykryć. A on może wykryć Vickersa, on może wykryć jakieś inne pojazdy pod bazą. Uuu, na razie to nasz E B R został wykryty, ale to może sugerować, że mają E B R-a w pasywnym krzaku na przykład tutaj. To jest czterysta ponad metrów, więc nie powinien mnie on wykryć. Oj, E B R jest tam, a ja dostałem spota i ja dostałem spota od obiektu dwa sześć zero chyba. Ewentualnie od innego czołgu, który tu się znajduje, tego nie jestem w stanie zweryfikować. Muszę przede wszystkim stąd uciec. E B R został zaświecony na J trzy, więc e, to ktoś inny musiał podświetlić naszego E B R-a i to jest niezła ciekawostka i zagwozdka <laughs> dla mnie. Mogą mieć pojazd na przykład tutaj pasywnie w krzaku. Tak mi się wydaje. Minus cztery tysiące H P, nasza E pięć mocno obrywa. Mm, mm, mm. Mam spot, ok, Vickers, zobaczcie, gdzie jest Vickers. Naprawdę on jest bez pozycji, ale mimo wszystko przebija mnie po wieży. Nikt z góry nie powinien do mnie strzelić, ale to jest smutne. Jak łatwo taki Vickers przebił mnie po wieży. To jest naprawdę smutne dla Pattona. On akurat chyba trafił mnie gdzieś tam w okolice włazów. Nie będę analizować tego teraz dokładnie, bo muszę wykorzystać moment, że on nie jest skupiony na tym, żeby do mnie strzelać i próbuje się ewakuować. Akurat to mu się udało. Teraz muszę zwrócić uwagę na to, że oni mają górkę i z górki mogę dostawać. Super Conqueror wjeżdżający. Oj, znowu ma spota. Tak się zastanawiam, kto to jest. Nasze K dziewięć jeden będzie zabezpieczać. Ja już ładuję złoto. Obiekt dwa sześć zero nie do przebicia. Dolna płyta, pancera wchodzi. Obiekt dwa sześć zero zjeżdża, ale nie zdążę przeładować. Obok wieży pancer się... No nie, to mogło wejść. Dobrze byłoby, jak to weszło. Dobrze byłoby, jakby to weszło. E, dobra, to nie siedzi. Mam znowu spota, S T R V bokiem.
Dostał, pancer nie trafił, ja muszę się cofnąć. E B R mnie podświetlił, E B R stąd gdzieś. Aha, jak widzicie, tam się znajduje. Ja przeładuję szybciej niż on. Dziwna decyzja z jego strony. Stracili czołg lekki, który jest super ważny, ale my mamy dwa czołgi, które postanowiły szturmować ich bazę, zamiast zabezpieczyć nasze pozycje. I jeszcze ten dwa sześć zero mnie zaświecił, to jest gwóźdź do trumny dosłownie. Eee, trzeba dobić to dwa sześć zero jak najszybciej, pięknie, ale zaraz padnie pewnie K dziewięć jeden, inne pojazdy. Ja nie wiem, czy stąd ucieknę. Progetto mnie dojedzie, jest za szybkie. O, tu jest jeszcze obiekt. Oddaję jakieś strzały z biodra, tak żeby jeszcze ewentualnie mieć możliwość ucieczki. Vickers. Nie udało się go trafić, ale pech. Naprawdę, dałbym dużo, żeby dobić tego Vickersa. Jeszcze chcę coś ratować z tej bitwy, ale nie wiem, czy to się uda, bo Progetto będzie rozpędzone z góry. Jeszcze dwa sześć osiem, a ja, jak już mówiłem wcześniej, nie mam dobrego kamuflażu. I oni mogą mnie dosyć szybko zobaczyć. No nie. On mnie widzi. I to jest chyba mój koniec. Wow, odbiłem tu jakimś cudem Super Conquerora. Ale jest ten Vickers, rykoszet od niego. Tak na złość, tutaj ktoś nie trafił. O, schowałem się prawdopodobnie. Ale przez to, że nasze czołgi cały czas uporczywie jeżdżą pod ich bazę, w sensie bazę, ich spawn, no to niestety, ale one w ogóle nie pomagają. A gdybyśmy mieli S T R V na defensywnej pozycji i tutaj kolegę w Vickersie na defensywnej pozycji, ten Pluton, myślę, że moglibyśmy serio wyrównać w miarę bitwę i może mielibyśmy szansę na jakiś super spektakularny wyciąg, ale koledzy postanowili pojechać po dwie artylerie niestety. Szkoda, że się nie udało dograć poprzedniej gry. Tak teraz mamy Erlenberg, tryb szturm. O, już E B R nadciąga. No nie powiedziałbym, że ryzykowny, ale błyskawiczny przejazd z mojej strony na tę pozycję i w gruncie rzeczy jestem zdania, że o, zaświeciłem Leoparda fajnie, ale raczej będę uwięziony tutaj, w takim sensie, że no samemu tu nic nie zainicjuję i muszę czekać na jakieś błędy, okazje i na początku ta bitwa może być bardzo nudna. Po prawej stronie widzimy, że jest U D S, Futur wyjechał sobie, tu Tiger Mouse dojechał, o, jest obiekt siedemset cztery, natomiast za każdym razem jak ja się wychylę na obiekt, to na przykład, no to niestety, ale zbiorę od na przykład Leoparda. I tutaj też mogą być inne pojazdy. M B T B nadciąga tamtędy. Dobra, wiecie co? Ja nie będę tutaj grać na siłę, po prostu spróbuję stąd uciec. Najlepiej tak, żeby E B R mnie nie zaświecił, ale jak mnie zaświeci, to trudno. Zobaczcie, jak dużo pojazdów oni mają po drugiej stronie. Chociaż nasza sto trzynaście podjeżdża i to może trochę zaprosić mnie do tego, żeby jednak spróbować zagrać tamtą stronę ze sto trzynaście, ale już mniejsza z tym. Udało mi się uciec. Ten Leopard dojechał sobie tędy. Te pojazdy, nie wiem co z E B R-em, ale widzimy naprawdę słabą sytuację na linii oj, jeden dwa, tu E B R wjeżdża. Muszę tego E B R-a zatrzymać, no bo to jest niedorzeczne, że kolega robi coś takiego i nic nie zbiera. Jeszcze za zero ode mnie.
No ale E B R teraz oberwał, czterysta sześćdziesiąt trzy. Z lewej strony nie mają na mnie zasięgu widzenia, z przodu są jakieś budynki, które mnie zasłaniają. E B R ma siedemdziesiąt H P. Musimy tego E B R-a wykończyć. Nie wiem, czy... Wow, dobra. Więc Oliwia Sprawiedliwa, pierwszy strzał był za zero, a teraz mamy bardzo spektakularne dobicie tego E B R-a. Nie wiem, czy tu jeszcze się uda w tę setkę strzelić. Udało się, proszę Państwa, co ja tu rozdaję. Kolejny light trafiony, a tutaj kwestia czasu i może zaraz kolejne czołgi będą podjeżdżać od prawej strony. Dlatego ja chcę być na to gotowy i ja chcę być na tej stronie, bo tutaj czuję to, że przeciwnik będzie podjeżdżać. Tak, natomiast w, odnośnie drugiej strony, no to myślę, że tam będzie bardziej pasywna gra. Nasza sto trzynaście też mocno ucierpiała na tym wszystkim, ale trzeba się przygotować na ich podjazd. To jest w sumie tryb szturm. My się bronimy, a jeszcze z tyłu głowy jest ta opcja uzyskania stu procent biegłości. Więc dobrze byłoby dobić to sto procent na odcinek. Na pewno byłaby to przemiła informacja. A i błyskawica się odwróciła przodem. Ja zostałem wykryty. Czarfutur tu podjechał. Zastanawiam się przez kogo, bo tak nie analizowałem ile metrów do błyskawicy. Raczej to błyskawica nie mogła być. Ewentualnie to mógł być na przykład e, Testolite. Nie trafiłem tego strzału w Szarfutura. O, Szarfutur tu jest bokiem. Naprawdę ładny kąsek do sto czterysta czterdzieści dziewięć. Cieszę się, że ta pozycja dobrze funkcjonuje. Jest ta tesetka. Jest też gdzieś pięćdziesiąt T P. O, a tak pochowane. Nasz U D zjeżdża, tam jest też kran. Ten kran może zostać wykryty, ale tesetka też podjeżdża. Co zrobi teseta? O, ten budynek zasłania. Ale ja zaświeciłem. Kogo ja zaświeciłem? Szarfutura zaświeciłem? Została ta teseta. Elegancko. Jest szarfutur na spocie. Mogę... O tak, dobiłem go. W ogóle jakie strzały tu siadają. Mówiłem, dobre działo, tak, amerykańskie, fajne. Tyle w temacie. No i kolejny frag. Rozdajemy te strzały, dobijamy lufy. Już trzy fragi na koncie. Jak Tiger był gdzieś tu koło krana, gdzie miał spota. Muszę uspokoić, przez dziesięć sekund jestem wykryty. No teraz już powoli już znikam, ale może gdzieś ta błyskawica się nawinie pod celownik. Może gdzieś ta setka się pokaże. O, jest ta setka, ale ona schowana za budynkiem. No i kran przejeżdżający. Jest jak Tiger, który jest jednak tutaj się okazuje. Niestety nie przebiłem jak Tigera, ale mam w miarę pozycję taką, żeby pokazywać głównie wieżę. To jak najbardziej zachęcam mnie do tych wymian. Bo ten jak Tiger zniknął. O, jest jak Tiger, odbił się. Więc pancerz na takiego jak Tigera może zadziałać. On aż takiej rewelacyjnej penetracji nie ma. Też trzeba powiedzieć, że Patton momentami na wieży ma dobry pancerz i potrafi co nieco odbić, ale tak jak już mówiłem, jest to trochę bardziej ser szwajcarski Bodajże tak się mówi. Dużo takich dziurek na naszym pancerzu istnieje, które są łatwe do przebicia. Tak to chciałbym dopowiedzieć. Jak Tiger bokiem, pierwsze kółko, elegancka, elegancja Francja. Mamy teraz już taki rezultat, że jesteśmy na zero z biegłością. Jeden strzał i będziemy na plus. Wszystko na spocie, dużo oni jakoś H P nie mają. To jest mój moment, żeby wjechać i rozjechać. Mogę się podłączyć, kran będzie zaraz ładować. No, Szarfutur to magazynek. Tutaj nie wiem, czy kran mnie zaświeci. Obiekt wjechał. Dobra, nie mam spota. Nie mam co się zatrzymywać, muszę znaleźć te pojazdy i podobijać. O, jest Szarfutur. Dobra, strzelam do niego. Nie chciałem go dotaranować, ale nie udało się. On chyba ładuje. To wszystko wskazuje, tak jest. Dobra, zostaje kran plus artyleria. Kran wychylony. Dawaj, dawaj, dawaj tym kranem. Oj, nie, rykoszet. Dobrze, o, dostaję po asyście, to chociaż coś. Kran mnie nie skończy, ma ostatni pocisk. Dobra, kran dobity. Szybko się odwracamy. I wyścig po artylerię i wyścig po specjalistę. No, T pięć cztery nie ma na strzał artylerii, ale mamy też naszą artylerię. Widać, że artyleria jest na wprost i ta arta gdzieś będzie tam schowana. Pytanie, czy będę mieć na nią bicie. T pięć cztery już ją zaświeciło i strzeliło, więc dużo czasu nie mam. Nie. Przez to ogłuszenie. Gdybym nie dostał tego ogłuszenia, to myślę, że zdążyłbym, bo to mnie bardzo spowolniło. No ale trudno. Jest całkiem i tak dobrze, pięć tysięcy uszkodzeń. Posterunek. Dwie artylerie, więc początek delikatna, może jakaś snajpa w czołgi, które mogą wjeżdżać, na przykład Patton. I to koniec. Nie, już nie wychylam, cofam się, ponieważ te arty są wcelowane tutaj na bank albo w środek. Zobaczcie, że my mamy potrójny pluton I S U siedem. Wiecie, co zrobi taki pluton? On po prostu przemieli te wszystkie inne czołgi, jeżeli odpowiednio zagrają, chociaż widzę, że tych czołgów tam jest dużo. Tak staram się analizować, ile kran mógłby strzelić. I kran moim zdaniem strzelił teraz drugi raz. I kran moim zdaniem może już ładować. I to będzie moment dla mnie. Ja po prostu wjadę do góry po tego krana. Raczej nikt mu nie pomoże. Próbuję tego krana rozwalić. Aha, on nie ładuje. No nie, nie gadajcie, że on nic nie strzelił, T pięć siedem Heavy. No nie, dobra, jestem w dup. No nie, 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 nie. Wszystkie moje założenia były błędne. T pięć siedem Heavy mnie dobije. O kurde. Ja muszę stąd jakoś uciec. O kurde. <laughs> Proszę, zasłoń mnie jakoś. Dobra, robię tyle, ile mogę, ale to jest katastrofa.
No i to ginę. Dobra, to był cud, że zrobiłem tutaj dwa tysiące sześćset, ale no wydawało mi się, że nasi w miarę dół utrzymają, ja wjadę, rozwalę krana na przeładowaniu albo go zepchnę jakoś, a to totalnie nie było to. Tak mi się wydawało, no nie byłem pewien, że kran strzelił, tak mi się wydawało, patrząc na uszkodzenia naszych. No to było zbyt brawurowe. No i głupie. W momencie, kiedy zobaczyłem tak dużo czołgów, powinienem jasno powiedzieć, nasze isy tego nie przepchają, nie wygrają i przestać myśleć o tym wjeździe. Nawet gdyby kran ładował, to i tak by się to dla mnie źle skończyło. Słuchajcie, dogrywam jeszcze jedną bonusową bitwę, no, ponieważ chciałem dobić to sto procent na tym odcinku i myślę, że jest ku temu szansa. Trochę żałuję tej szarży w poprzedniej bitwie. Mniejsza z tym, skupienie Tundra, ostatnia bitwa na dzisiaj. Ta setka już wjechała na górę. Udało się trafić tę setę, super. A tu jest dwa siedem siedem, które przeładuje. O, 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 arta strzeliła. Dobra, tu można przebić dwa siedem siedem. Więc git. O, i dwa siedem siedem mocno oberwało, ale mamy też E B R-a na górce, tego nie widzieliśmy. dwa siedem siedem może się tu wychylić, my górki nie będziemy mieć, więc e, trzeba coś innego kombinować. Mamy dwa Stingery na dole. Oni chyba nie mają czołgów na tej linii jeden. O, jest I S cztery. Może E B R-a podświetlę na pięćdziesiąt metrów. O, tu widzę, że T V P chce wjechać w dwa siedem siedem. T V P będzie przeładowywać na pewno. Próbuję coś oddać, znaczy na pewno, no mógł mu, mogły mu zostać jeden, dwa strzały. K P Z coraz bliżej podjeżdża. Ja mam Stingera z drugiej strony, więc to nie będzie dobre dla K P Z walczyć ze mną. Uważam, że to jest jego błąd, bo zobaczcie, co teraz Stinger może z nim zrobić. Ja przeładuję szybciej niż on. Tak jest, zdążyłem oddać strzał. Nie wiem, czy Stinger w niego będzie chciał wjechać. E, chyba tak. Dobra, Stinger nie wjeżdża, czeka. K P Z dostał, czy K P Z strzeli? Znowu K P Z dostał. Jest bardzo zamknięty. Ciekawe, czy będzie można do niego jakoś strzelić, ale chyba nie. Możemy odbić się od linii jeden. Uuu, tu jest T V P do góry. Tylko M K P Z. Mm, K P Z mnie strzelił. Ja mu coś... Oj, nie. Dobra, to jest fart, to jest fart, to jest ogromny fart. Czwórka strzy-, Dobra, ja przeładuję jeszcze szybciej, więc spakuję jeszcze jeden strzał we czwórkę. Weszło, ale muszę się wycofać, bo ta czwórka pewnie będzie się chciała wychylić. T V P też może. Ogólnie rzecz biorąc przegrywamy. Ta czwórka niestety rykoszet. Mamy też czołgi na plecach. dwa siedem siedem wjeżdżają sobie jak do siebie. Ja nie przebiłem i nie mogę wjechać do góry. Dobra, to jest mój koniec. Nie wiem, tak się skupiłem na tej bitwie wokół środka, że nawet nie zobaczyłem, co się dzieje tu. No, sto procent nie dla mnie. I tym sposobem kończymy ten odcinek. Może na następnym, albo może na streamie uda się dobić sto procent. Szkoda. Trzymajcie się. To elo.